Siemaneczko, z tej strony DIIM dwa i dzisiaj zapraszam was na drugi odcinek z Gothica. Pamiętajcie, że zakończyliśmy tutaj w tym miejscu ze względu na to, że no, nasza przygoda musiała się zakończyć w którejś minucie. Dzisiaj odcinek trochę dłuższy, dwadzieścia parę minut i spoko. Trzy ścierwojady, młode ścierwojady, może damy radę. Super, pudło. <laughs> Jakie uwielbiam, jak spudłuję od razu na początku, ale od razu ktoś mi pomaga, bo widzicie, strzelają do nich. Ja chcę przynajmniej... O, dobra, czterdzieści expa. To to jest coś akurat, że no... Mogło być lepiej. Mięcho, mięcho, mięcho. To się może przydać na sam start. Ze względu na to, że ja pierwsze trzy odcinki nagrałem w piątek, to musicie mi wybaczyć, że nie mogę odpowiedzieć na wasze komentarze, więc na pewno nie wiem, co jest grane w danym komentarzu. sto sześćdziesiąt P D? Dobra, no to teraz zabić ścierwojada i będziemy mieli dwieście P D. Jeszcze trzysta i będziemy mieli level. No, te młode ścierwojady nie dają nam za dużo expa, ale to obracanie jest dla mnie koszmarne, muszę się do tego przyzwyczaić. To mogę się na pewno do tego przyz-, przyznać. No i super. To nie ja zabiłem. To najemnik z nowego obozu, co, co mnie zirytował i zasmucił. No, dobra. To lecimy dalej. Zobaczymy, co jest grane, gdzie jest grane. Może coś fajnego znajdę w trakcie przejścia. Są kolejne ścierwojady. O, tu jakiś trup. Tutaj kolejne dwa, dwoje strażników. Cześć.
Czym się tutaj zajmujecie?
A na co ci to wygląda? Pilnujemy mostu. Pilnujemy, żeby żadne paskudztwa nie przedostały się na drugą stronę.
Masz dla mnie jakieś dobre rady?
Tak, nie zapuszczaj się do lasu w pojedynkę. Chyba że jesteś wystarczająco silny, żeby dać sobie radę ze zwierzakami. Idź jak najszybciej do starego obozu. Tam już czekają na ciebie z nowiuteńkim kilofem. <laughs>
Oj, człowieku, jeszcze nie wiesz, jak bardzo masz ode mnie przesrane, jak cię spotkam i będziemy walczyć ze sobą, naprawdę.
Cześć, jestem tu nowy.
To świetnie.
Super, <laughs> więcej nic nie chciałeś powiedzieć, jesteś taki uczciwy, jesteś taki pomocny. E, oni pilnują tutaj, żeby nikt nie przechodził na drugą stronę. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że tam są trzy stwory, po prawo był ścierwojad i tam coś jeszcze na pewno jest. Dobra, tu mamy kolejną rzecz. Uff, obóz. Uff, uff, zapiszę sobie, żeby tej drogi po raz kolejny nie przechodzić, bo powiem wam, że jakbym miał przejść tą drogę jeszcze raz, to bym chyba dostał tutaj kocioklifiku, jak to wszystko zajęło jakieś chyba dwadzieścia parę minut, łącznie z filmikiem, ale myślę, że potrwałoby trochę krócej. Dobra, obóz wygląda całkiem ładnie. Zobaczymy, co tutaj, co tutaj nam powiedzą.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Pamiętam, jak pierwszy raz grałem, wziąłem tą trzecią opcję, zostałem zabity. To było w dwa tysiące trzecim, czwartym. I już się zastanawiam, dlaczego?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Dobra, jak mi Diego powiedział, no to włażę. Nic nie chcę więcej od ciebie, stary, wiedzieć, bo mogę mieć więcej kłopotów, jeszcze mnie zabijesz, czy coś mi zrobisz złego. A takie łajzy jak ty zawsze, zawsze coś to potrafią popsuć człowiekowi dzień i grę.
Pogadajmy lepiej.
Okej, gdzie jest Diego? Diego widzę. Cześć, Diego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Hmm. Nie, najpierw pójdziemy do Torusa.
Trzymaj się.
To nie mój problem.
Bo najpierw mieliśmy iść do Torusa.
Mam już dość. To nie mój problem.
Więc sobie pogadamy chwilę z Torusem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Chcę pracować dla Gomeza.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Pff, bo jestem zajebisty, przecież to widać od razu po tym kucyku z tyłu.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
Jeśli myślisz, że...
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
A ten mi się bardzo dobrze podoba, przekup go. Tylko że nawet jak go spróbujemy przekupić, to niestety nie wpuści nas do zamku, co nie jest zbyt fajnym rozwiązaniem tak naprawdę.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział.
Mhm. Widziałem. Kobiety, wino, jeszcze muzyków brak.
Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Jasne, że dołączę, jasne, że dołączę, cicho jedź.
Rozmawiałem z Torusem.
Musi być jednak ziarno prawdy.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
To się już więcej nie powtórzy.
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Spoko, jak się dowiem kilku rzeczy, to na pewno zaczniemy. Pamiętam, że coś było z zaufaniem, ale nie pamiętam, jak to szło.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę.
W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
I jasne, mam ochotę wykopać wielki tunel.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię. Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Mhm, czyli mapa jest tam, gdzie pamiętam, gdzie gdzieś tam po prawej stronie od wejścia, spoko.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, stąd udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo.
To właśnie droga do areny.
No i okej, chyba to było na tyle, co chcemy wiedzieć od Diego, bo więcej raczej nam nie powie, co byśmy chcieli usłyszeć.
Trzymaj się.
W tej historii
A tak naprawdę trzeba iść teraz po mapę, żeby zobaczyć ten główny test i to będzie chyba dobre.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Czyli znajdź kogoś, kto dostanie po twarzy, jak będę miał trochę lepszy ekwipunek. Patrzcie na niego, tak samo jak ten strażnik po prawej stronie.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie. Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Jestem chłopcem, a to była przyjacielska propozycja.
Do zobaczenia.
Trzymaj się, kolego.
O, już jesteśmy kolegą. Już nie jestem chłopcem, tylko jeszcze jestem jego kolegą, więc jest na plus. Dobra, gdzieś tu powinien być Graham. Okej, tu jest kopacz. Tych kopaczy to jest tyle, że pani kopacz też mogłaby tutaj brać udział. O, Graham, mamy cię.
Cześć, jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Powiedziałem, że jestem tu nowy. Naprawdę?
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko dwadzieścia bryłek rudy.
A co to jest dwadzieścia burek rudy, stary? Ja mam chyba trzy.
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę. Nie zamierzam za nią płacić.
Kucharz z tyłu.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy? Dwadzieścia bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego. Zwykle biorę pięćdziesiąt.
Mhm. Zwykle nie możesz dostać po twarzy, a ty masz pałkę, a ja mam miecz.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
No to teraz jestem już stary. Przed chwilą byłem chłopczykiem, kolegą, teraz jestem stary. <laughs> Jeszcze trochę, a będę, nie wiem, magnatem? Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Yy, dobra, gdzie mapa? Ba, potem nie, czyli poszukamy w ekwipunku. Mamy. Pokaż. O, no taka podstawowa mapa, droga od obozu do kopalni. Przez las. Fajnie. To mnie się podoba. Naprawdę. Będzie dużo stworów. Ale niestety, jeśli jest dużo stworów, to znaczy, że będzie dużo, dużo, dużo zabijania. O.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły.
Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Jesteś bardzo spostrzegawczy czy zły. Naprawdę, siema kumplu.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Super. Poparcie się przyda. Potrzebne poparcie.
A co mi przyjdzie z twojego poparcia?
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, musisz zjednać sobie poparcie kilku wpływowych ludzi. Gdybym szepnął o tobie dobre słowo, Diego spojrzałby na ciebie o wiele przychylniej.
Oj, ten bez bez i bez żadnego poparcia nie wejdziesz dalej.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Ta... Hmm, no to trzeba poszukać naszego kochanego e, dziada, że tak powiem. I może znajdziemy go gdzieś koło areny. Chociaż na razie musimy się udać i zobaczyć tego, co go zastępuje i zobaczyć, co on nam powie w tej sprawie, bo powiem wam, że ja się zastanawiam, czy to nie jest ten trup, co leży tam w jaskini, to jest chyba ten. Co do niektórych waszych uwag z pierwszego odcinku powiem tak. trzydzieści F P S-ów, dialogi, lista dialogowa pojawi się dopiero od czwartego odcinka, z tego względu, że wszystkie trzy nagrałem w ciągu jednego dnia, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądało, wiecie, dla zabawy. No dobra, no to teraz mamy tutaj poszukiwania kolejnego. Jeśli macie jeszcze jakieś dalsze uwagi, walcie śmiało. E, napisaliście mi tak: Darek, jak można zaspoilerować Gothica? No jak? <laughs> No można zobaczyć, co będzie dalej na kanale, tak? Okej, mamy dziada.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Też tak, tak czasem mam, jak jestem w Metinie, naprawdę.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Ojej, biedactwo, musi pracować w dzień wolny od pracy.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami. A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Mam już dość tej paplaniny.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Oj, naprawdę? Ja myślę, że dałbyś radę wycisnąć, jesteś taki odważny.
Przepuść mnie.
Nie, nie przepuszczę cię. Będziesz stał i pójdziesz w drugą stronę. No dobra, no to co mamy dalej robić? Bo o, latasz, lewitujesz, to z tobą źle jest.
Okej, no to co mamy zrobić? No to musimy poszukać naszego kolegę, pogadać sobie z górnikami. Może, może któryś górnik coś wie, może któryś coś będzie chciał nam więcej powiedzieć. Gdzie znajdę? No nie, Torusa i Diego to mnie nie pochodzą akurat.
Co się dzieje?
Sam się dowiesz w swoim czasie. Miej oczy szeroko otwarte. Pilnuj się, zwłaszcza w nocy. Od kilku dni nie wyspałem się porządnie, a w tej kolonii kto nie śpi, ten pracuje na dwie zmiany.
No dobra, no to na razie nic się nie dowiedziałem tak naprawdę. Tylko to, że pracuję sobie na dwie dni, zmiany jak nie śpi, ale nie wiadomo co ich straszy. Nie pamiętam co ich straszy tak naprawdę. I to było dla mnie bardzo wielką zagadką, przynajmniej jak pierwszy raz to zauważyłem. Ale zagadką jest też to, że każdy to mówi, każdy to powtarza.
Co się dzieje?
Sam się dowiesz od kilku...
Co warto?
Cu, sprzedają tam pra...
Kto tu rządzi?
Gomez! Lepiej trzymać się od nich z daleka.
Co mam zrobić?
Jestem zwykłym kopaczem.
Oj, biedny, zwykły kopacz, naprawdę. Prawie jak Ewa. Kopacz.
Jak wygląda życie tutaj?
Jeśli przysłali cię magnaci, powiedz im, że nie szukam kłopotów. Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Wystarcza mi to, co nam dają.
Nikt mnie nie przysyła. Dopiero co tu przybyłem.
Żółtodziób, tak? Nowi zawsze pakują się w jakieś paskudne kłopoty. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, jasne?
Oni mnie gorzej nie lubią, jakbym ja był jakimś kurde strażnikiem tak naprawdę i cały czas te teksty powtarzają te same, więc będę je trochę przyspieszał.
Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o waszym obozie.
Powinieneś pogadać z cieniami. Oni będą mogli powiedzieć ci więcej niż ja. Tylko uważaj na siebie. Większości z nich nie można ufać do końca.
Ech, no dobra, znowu się nic nie dowiedziałem, zobaczymy co będzie jeszcze dalej w odpowiedziach.
Chcę do was dołączyć.
Nie bardzo wiem, czemu miałbyś chcieć na ochotnika pracować w kopalni. Ludzi takich jak ty spodziewałbym się raczej w zamkowej straży.
Ej, ej, no ja chciałbym być kopaczem, tak wiecie, spodnie kopacza, dostać jakiś kilof i zasuwać w kopalni dwadzieścia cztery na siedem. To nie jest głupie, mm-mm. W ogóle. O, może z cieniem trochę pogadamy, zobaczymy co on nam opowie.
Chciałbym przyłączyć się do cieni.
A. W takim razie powinieneś wiedzieć, że Gomez nie toleruje błędów. Jeśli chcesz zostać jednym z nas, musisz być gotów pójść za nim choćby w ogień. Tylko niecała połowa z tych, którzy próbowali, została przyjęta.
A co się stało z resztą?
Pewnie siedzą w nowym obozie i pałaszują ryż. <laughs>
Kto powiedział, że ryż z kurczakiem jest niedobry? Dobry, tylko trzeba wiedzieć jak go przyrządzić, żeby był dobry. A dobra, mniejsza z tym. O, tu jakiś jest... Aha, to ten z nowego obozu to jest ten chyba ten najlepszy z tych wszystkich Co będę musiał z nimi P V P wziąć. I to, nie, to mnie nie, na razie niepokoi, bo na razie mam pierwszy level i kompletnie umiem tylko chyba otwierać zamki i nic więcej. A tu mamy jeszcze jednego e, robola. Zobaczymy, co on nam powie.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj.
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
Chłe, chłe. Dobra, zobaczymy, która.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za niefortunę.
Fakt faktem, dowiedziałem się tylko, jakie są zalety każdego obozu.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi, tylko strażnicy mogą takie nosić.
No bo wykorzystywali moment konsternacji, to mają.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Podoba ci się tutaj, jesteś górnikiem, pracujesz.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
Badanie rudy, podsumujmy to, ci nie jarają, więc jest dobrze.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
Oto zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Czyli no tak, nigdy z człowiekiem nie rozmawiamy, ale ocenimy go. No tak w Polsce.
Którą chatę mogę zająć?
Żyjemy.
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
<laughs> Tam masz dom. <laughs>
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, poza tym tylko tutaj do...
Nie, tam będę płacił strażnikom za ochronę.
Chyba
Podob...
Super, że ci się to podoba, naprawdę. Jesteś chyba naj-, najbardziej pozytywną postacią w Gothicu. Gdzie jest twój dom? Tam jest! <laughs> <laughs> Ten z baldachimem. Okej, no dobra, jak ten z baldachimem jest mój, to tam mogę iść spać, bo to będzie mi potrzebne, żeby zregenerować swoje H P, bo jak sami widzicie, trochę mnie no, pojechało.
Co się dzieje?
Sam się dowiesz od...
Super, to sam, ten sam tekst. Dobra, coś więcej mamy?
Jak leci?
Spędziłem ostatnie dwa tygodnie pracując w kopalni. Teraz chcę wreszcie odpocząć, więc zejdź mi z oczu.
No dobrze, że powiedział kulturalnie to, a nie tak jak zazwyczaj to jest, że wpie. No. Ale dobra, no dobra, nie chcę nam nic więcej powiedzieć, to nie. Zobaczymy, kto jeszcze tutaj coś może powiedzieć. No, ten będzie gadał to samo.
Co się dzieje?
Sam się dowiesz w swoim czasie. Od kilku dni nie...
No, ten sam tekst. Ale piękny, piękny jest talent, co? Kopacza kolejnego.
Jak wyglądasz?
Jeśli przysłali cię magnaci, wystarcza mi to, co...
Ten tekst też już był.
Nikt mnie...
Żółto...
No dobra, no to jeszcze zobaczymy tego ostatniego i nie wiem, co zaczniemy robić, bo na razie nie, nie mam pomysłu, gdzie ten, gdzie, gdzie u kogo można jakieś informacje się dowiedzieć.
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań. I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
To macie tylko jednego kowala? Niemożliwe.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut. Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo. Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi sto pięćdziesiąt bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberia, a to oczywiście kosztuje. Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
I jasne, że ciekawski, bo ja się wszystkiego chcę dowiedzieć w trakcie gry, co tutaj można robić.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
Co powinienem zrobić?
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem. Potem rozbij ją na kowadle. Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować. Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia. Mógłbym ci je sprzedać, jeśli chcesz.
Jasne, że chcę, tylko że ja po prostu jeszcze nie mam tyle rudy.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
No właśnie, tylko narzędzia kowalskie to jak sami widzicie tutaj nie jest żadny młotek czy coś, czy kowadło, tylko jakieś metalowe pręty.
Jak stoisz z pracą, kowalu?
A co cię to obchodzi?
Właśnie.
Być może mam dla ciebie zamówienie.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Jeszcze się zastanowię.
Wróć, jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
No, no to tak mniej więcej wygląda drugi odcinek. Mam nadzieję, że się podoba. Jeśli tak, pamiętajcie polubić, subskrybować, komentować. I jeśli nie widzieliście poprzedniego, pierwszego odcinka, to zapraszam serdecznie. O, kogoś możemy orżnąć. I był po wytrychu. No i po ptakach. Nie mamy więcej wytrychów. No tak, wspomniałem wcześniej, że polubić, komentować, subskrybować. I piszcie mi, co polecacie iść dalej robić, bo ja mam jeszcze jeden odcinek przygotowany.
Hej, ty!
Chyba przygotuję sobie do przodu, żeby było. I zobaczymy, czy znajdę Fletchera, czy zajmę się zupełnie czymś innym. Bo powiem wam, że ja się zastanawiam, czy yy, dziad naprawdę nie jest w tej jaskini.
Chodzi o Neka. Tak? Żadnych wieści.
Informuj mnie.
Tej z tymi. Tam z drugiej strony mapy. Tam może on być. Naprawdę. Ale jeszcze mam jeden pomysł. Aha. Właśnie wpadłem na genialny pomysł. Pamiętam, że Torus też miał dla mnie misję, więc do Torusa wrócę. No jeszcze do, z tego sobie pogadamy, zobaczymy, co on nam powie.
Kogo warto tutaj poznać?
Jak podpadniesz strażnikom, porozmawiaj z Grawo. Znajdziesz go na kąpielisku obok bramy do zamku. On zajmuje się ludźmi, którzy wplątali się w kłopoty. Zwłaszcza nowym zdarza się to niezwykle często.
O, to dobrze wiedzieć, bo jak będziemy wplątani w kłopoty, to możemy u niego się pewnie o jakoś obronić w jakiś piękny sposób.
Hej, ty!
Hej, ty, wszedłeś do mojej chaty. Hej, ty, zablokuję ci drogę.
Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Mhm. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się naprawdę podobało, pamiętaj, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam do obejrzenia każdego odcinka z Gothica. I na pewno widzimy się już jutro, bo na pewno jeszcze jutro mam dla was jeden odcinek przygotowany, więc do zobaczenia, nie będę już więcej przerywał i do jutra! Pamiętaj, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, pa pa!